Siemanko, witam na portalu Za Ciosem. Dzisiejszym moim gościem jest zwycięzca walki wieczoru na gali Knockout Boxing Night dwadzieścia dwa Michał Cieślak. Siemka Michał, jak samopoczucie po walce?
Siemanko, witam wszystkich. Dobrze, <laughs> dobrze, jeszcze wiesz, emocje nie opadły, ale, ale okej, wszystko dobrze.
Czyli to, co pisałeś na Facebooku, że ojcowie mocniej biją, to sprawdza się, no bo szybko dzisiaj załatwiłeś sprawę.
No chyba tak, także.
Takie było założenie, czy miałeś w planie, że po prostu dłużej przewalczyć, czy to po prostu wyszło tak na spontanie podczas walki?
Nie, powiem ci tak, mieliśmy jakiś plan taktyczny i z tego planu wyszła ta, taka sytuacja, także był plan, był prosty, łapać go w tempo, jak się otwierał, wszedł prawy i było pozamiatane, co nie?
Ile teraz przerwy się zapowiada u Ciebie od treningów?
Ja myślę z tydzień, półtora i wracam z powrotem do pracy.
Kolejna walka już o Mistrzostwo Świata znowu, czy jeszcze jakaś walka taka po prostu tu na naszym podwórku?
Nie wiem, nic mi na ten temat nie wiadomo, dopiero usiądziemy z promotorami i będziemy na ten temat rozmawiać, zobaczymy.
Z walki z Okolim wyciągnąłeś takie wnioski, że teraz na przykład gdybyś wychodził z nim do ringu, wiedziałbyś, jak już tą walkę rozegrać, że poszła na swoją korzyść?
No wiesz, to wiesz, to nie, to, to, takie rozmowy to są bez sensu, co nie? Bo to zaraz będzie odbierane, że ja się tłumaczę, że teraz bym z nim wygrał, a ja nie chcę tego i nie chcę na ten temat się wypowiadać. Na pewno bym chciał rewanżu. O, w ten sposób.
Jeśli chodzi o twoich rywali, Makabu czy Okolie, z kim byś wolał się spotkać w walce o Mistrzostwo Świata?
Najpierw z Makabu.
Najpierw z Makabu.
Najpierw z Makabu, no.
No bo tam wiemy wszyscy, jak to było, no niestety te warunki nie sprzyjały i gdyby walka była na neutralnym terenie, ona by całkowicie inaczej wyglądała.
Dokładnie.
Yy, Słuchaj, byłeś ostatnio na gali M M A K S W, jak ocenisz występ twojego kolegi Artura Szpilki?
Bardzo dobrze, aż byłem pod wrażeniem naprawdę ogromnym z tego, jak, jak kopie na górę, na dół i ile, ile w tym jest mocy i jednocześnie luzu. Także widać, że Artur się zmienia, że pracuje nad sobą bardzo mocno i no i co, będę mógł cały czas kibicować, co nie?
Michał, a ty po karierze bokserskiej, walki w M M A?
<laughs> Nie wiem, nie wiem, na razie jest, wiesz, tu i teraz jesteśmy, jest boks.
A jeśli by się trafiła taka naprawdę konkretna oferta, żebyś po prostu, nie wiem, na jeden raz odskocznie zrobił do K S W?
To tylko tak jak Artur, tylko sportowe walki.
Tylko sportowe, żadne freak fighty cię nie interesują, tylko czysty sport.
Nie, wszyscy, wszyscy sport, no.
Słuchaj, jeśli chodzi o obecne treningi, to cały czas zostajesz trenerem Liczykiem, czy szykuje się jakiś obóz za granicą? Bo wiemy, że kiedyś byłeś też w Stanach Zjednoczonych.
Cały czas trener Andrzeliczyk, Karol Kosak, tutaj jest Kuba Chycki, jeszcze doszedł do sztabu. Jeżeli wyjazd na, na sparingi jakieś, yy, jakiś obóz w Stanach, to, to planujemy, ale to z tym, z tym, z tym teamem, z tą ekipą. Także bez zmian.
Michał, teraz walczysz w wadze junior ciężkiej, miałeś jeden raz epizod w wadze ciężkiej, wiem, że teraz weszła waga Bridger w boksie. Czy nie myślałbyś, żeby przeskoczyć, żeby zobaczyć, spróbować tam swoich sił?
Nie, nie, na razie skupiam się teraz, wiesz, na tylko i wyłącznie na pasie, co nie? Wiadomo, że są jakieś różne tam pomysły, wizje i możliwości, ale ja chcę być mistrzem świata w tej kategorii, a później będziemy myśleć dalej.
Na pewno to mistrzostwo zdobędziesz, już kiedyś ci powiedziałem to na sali, że sto procent prędzej czy później to mistrzostwo wyląduje na twoich biodrach. Teraz pytanie takie może luźniejsze. Gdzie na wakacje?
Do Chorwacji.
Do Chorwacji.
Do Chorwacji. No jedziemy z rodziną, także autem. Zawsze chciałem jechać na taką wycieczkę dużym, dużym autem. Jedziemy, jedzie ze mną moja mama, Stasio, moja kobieta i jedziemy.
Najbliższe osoby w twojego życiu.
Tak.
Michał, życzę ci udanych wakacji. Gratuluję jeszcze raz zwycięskiego powrotu i dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich kibiców.